Co? Czekaj, nie, nie wziąłem tego skina.
Cóż. Ale przynajmniej... A, masz Dark Harvest.
Co? A, dobra.
I Sorcery na drugi.
Runek nie, nie zmieniłem.
Czaimy się?
Możemy się czaić.
Sickest Q you've ever seen.
<laughs> I wyszedłeś z krzaka. I wyszedłeś z krzaka, człowieku.
O, naprawdę?
Tak.
Ja pierdolę. A i tak... Tak, nie wiem, co oni robią. O, serio? Dobra. Git. Dostałem za to asysty nawet. O!
Aha.
Shit. <gasps> Lol. Ale smutek. A, dla nas. Nie wiem, chciałoby się ich zajebać. Wiesz co? Pierdolam się.
Widziałeś to?
Och, ta, szkoda, że padłem. Szkoda, że Rel żyje.
Top dziesięć rzeczy, które mówisz, jak przegrywasz. O, dobranoc, Jędruś.
Niekoniecznie. Lol. Nie dostałem asysty.
Wow. Wow. I lecimy.
Nie mam, jestem powolny.
On nie ma egzosta.
A ja jestem... Lol.
O fuck!
Ale żeś cię zjadłem, maniany. Ja nie mam bulta, nie mogę ci pomóc za bardzo. O Boże, uciekaj. Nice. Nie, nie podchodź.
I tak bym zdechł.
Nie.
Zjebałem, bo manionów nie... Ten...
Zabiło jej to, aha. Co?
Wow, ale, ale pojedynek.
Schilowała, dobra, to mi wystarczy. No ok. No jeszcze ten. Tego mi tu brakowało. No, dawaj, dawaj, zbieraj te szoty.
O.
Nie trafię żadnym ultem w tej grze. Dajmy go. Co?
Ja jebie.
A ja miałem heala jeszcze.
Lol. Tarel to taka słaba trochę.
No wiesz.
Nie, Yasuo, nie.
Dobra, teraz, teraz weszło.
No tak, tylko nie mam...
Panato.
No nie wiem, Barty.
Ile ten stun? Dwie sekundy stuna.
Kazimierz.
Odnowiciel. Ojej. Chyba jednak zostałem A D carry.
O nie. O ja pierdolę. Jesus. Lol. Jest niewidzialny. Lol.
No zapraszam.
Czy naprawdę, Bartuś?
Naprawdę nie chciałem go przestraszyć.
A, dobra, już są, że no zostanę przy tobie. Bartek, tu jest... Wszyscy tu są.
Oj.
Nie Boże.
Kurwa.
No przecież tutaj była trójka.
To był bait. To był...
Bez sensu było tak być.
Dobra, kurwa, Barty wchodzi do akcji. O, Barty, Barty nie wchodzi do akcji.
No nie wiem, Bartek, wychodź z akcji.
<laughs> Barty wychodzi z akcji. <laughs>
dziesięć skancelowanych autoataków.
Ja chciałem to nacisnąć. Nie wiem, jak się tego używa, żeby było płynnie. Oho. O kurwa.
No, gratulacje. Chodź tu.
No, tym za mało czasu na wchodzenie tu.
Aha, i po nas.
G G. Tarel jest idiotką.
Ona znowu to robi.
Ona znowu to zrobiła, kurwa.
No dobrze. Ich.
Strach jest niczym lód.
Wbijamy się tam czy coś?
To czekaj, ja tu was tu przybejtuję ich trochę na górę. Właśnie.
To nasza wspólna piosenka.
Nara.
To się tepa ktoś, to jest Aurelion.
Aurelion tepa.
Masz swoją klątwę.
Dobry ten Rammus. Przepraszam, ciągaj.
Nara.
No ten tower, no.
Bejtowani.
Przez skity. Zonia?
Ej, a to jest trochę git, bo my już mam kurwa trzy itemy, już prawie czwarte, a oni mają dopiero pierwsze.
Ale. One trick. Chodź sam.
Sandra!
Ja uratuję jeszcze. Zrobię pętę.
No, żeby tak wchodzić im do bazy.
Dobra, on mi uciekł.
Nie, nie miałam zasięgu pinki.
Mhm.
Jeszcze jadłem tą bitą śmietanę
Właśnie o to chodziło, żebyś, jakbyś miała. Ja ci nie kazałem, tylko mówię, jakbyś miała.
Mhm.
I jak coś, to zawsze za nią.
Mordekaiser i Jarvan nie mają flash.
Mam
Pomocy? Wy tu stoicie.
No ja się właśnie wypierdolę przez to, że za tobą poleciałem.
Kurwa mać.
Ty żyjesz. Sandra poleciała po tureta.
Ty, ale spod tureta wyjść wyszłam jeszcze.
Ja nie mam życia, Tomek.
Tomek też.
Ale ma... Pink.
Git.
Proszę was, panowie.
Prośba.
Gicior.
Ej, a wiesz o tym, że nasz cztery dwa F F piętnaście?
No.
Nie no, ty to sobie teraz zarąbałeś.
Nie dziw. No nie.
Czekaj, ale to dziesięć.
No kur Morgany.
A! Masz heala? Nie masz heala.
Mhm.
To czemu zhealowałeś jak umarłem? <laughs> No nie, Adam! Dobra.
Ja nie mam planu, ja nie rozpierdałem tego na ludzie, ja się w ogóle nie potrzebuję.
Nie, Tomek się poszedł wyjebać na przykład.
Prawda. Dobra, się wyjebałem. Ja tam i umarłem sobie.
Dobra, mówiłem tak. Mówiłem, to powiedziałem.
<laughs> Ja, Adam!
Powietrzył.
Tomek jest taki tępy. Ja muszę się w ogóle cofnąć, mam trzy tysiące.
Mam ulta, mam ulta. Ja mam ulta.
Nie mam many.
Ja mam ulta. O, widzisz?
Aha, słyszował, on słyszował z mojej pułapki w ogóle.
I... Dobra, spadamy stąd. On nie ma flesza.
Dawidek, nie goń go, on ci ucieknie.
Noż kurwa, no jebany krzak, czemu się ten Kha'Zix cofnął?
<laughs> Mimo wszystko.
Może drugie konto.
Dobra, nie odzywaj się.
I gra na mnie mimo.
Dobra, kurwa, idź sobie umyć dupę, bo śmierdzisz.
Co?
Co?
A skąd?
Co tu się dzieje?
A skąd?
Ona się zapowietrzyła.
No
Adam, coś ty zrobił.
A wąchałeś?